Czy warto inwestować w złoto? Czy przy obecnych cenach opłaca się je jeszcze w ogóle kupować? To są pytania, które właściwie słyszymy codziennie i jeśli trafiłeś na ten film, to bardzo możliwe, że sam również je sobie zadajesz. Na wstępie chcę od razu powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. To nie jest seria, która ma Cię przekonać do kupna złota. To jest seria, która ma sprawić, że jeśli zdecydujesz się je kupić, zrobisz to świadomie. Jeśli po tym filmie dojdziesz do wniosku, że złoto nie jest jednak dla Ciebie, to również będzie to dobra decyzja. Złotem zajmujemy się zawodowo od wielu lat. Słyszałem już bardzo różne historie napisane przez samo życie. Rozmawiałem z ludźmi, którzy kupili złoto w odpowiednim dla siebie momencie, mieli wobec niego realne oczekiwania i traktowali je po prostu jako zabezpieczenie. Ale widziałem też takich, którzy kupili złoto, bo ktoś obiecał im szybki zysk, bo spodziewali się cudów, a potem byli rozczarowani i zniechęceni, a przez to ostatecznie zrażeni do tego kruszcu w jakiejkolwiek formie. I właśnie dlatego chcę w tej serii mówić bez uproszczeń i bez obietnic. Zacznijmy od czegoś, co może zabrzmieć kontrowersyjnie. Złoto nie jest inwestycją, która ma cię wzbogacić. Lepiej myśleć o nim jako o formie długoterminowego przechowania wartości, a nie narzędziu do generowania zysków. Jeśli oczekujesz spektakularnych stóp zwrotu, szybkiego pomnażania kapitału, czy wręcz strzału życia, to złoto prawdopodobnie nie jest tym, czego szukasz. Rolą złota nie jest to, żebyś stał się bogaty. Rolą złota jest to, żebyś nie zbiedniał, a to jest ogromna różnica. Podkreślam, w złocie chodzi o to, żeby w długim okresie nie stracić siły nabywczej, a nie o to, żeby stać się bogatym. Złoto nie generuje odsetek, nie wypłaca dywidendy, nie pracuje samo z siebie. Złoto nie daje dochodu, nie daje pasywnego przypływu pieniędzy oraz nie jest alternatywą dla biznesu czy giełdy. Złoto jest raczej formą przechowania wartości, zabezpieczeniem na długi termin i elementem dywersyfikacji majątku, a nie jego podstawą. Jeśli ktoś przedstawia je jako najlepszą inwestycję na świecie, to bardzo upraszcza rzeczywistość, albo po prostu próbuje ci coś sprzedać. Słysząc to wszystko o złocie, zapewne zadajesz sobie teraz pytanie, to dlaczego ludzie w ogóle je kupują? Brak odsetek, wysoka cena zakupu, ryzyko i wymogi przechowywania. Po co się z tym męczyć? Odpowiedź jest dużo bardziej złożona, niż mogłoby się wydawać i na pewno nie będziemy w stanie wyczerpać wszystkich jej niuansów w ciągu jednego filmu. Zacznijmy jednak od podstaw. Ludzie najczęściej kupują złoto z trzech powodów. Po pierwsze, wielu osobom daje ono poczucie bezpieczeństwa i niezależności. Fizyczne złoto inwestycyjne nie jest aktywem, który jest zobowiązaniem jakiejś instytucji i nie zależy bezpośrednio od systemu bankowego.
To realna, materialna forma własności. W świecie, w którym coraz więcej dóbr ma charakter jedynie umowny, tymczasowy i cyfrowy, dla części inwestorów sama możliwość posiadania czegoś trwałego i namacalnego niesie ze sobą istotną wartość. I nie chodzi tu o emocje, a o poczucie bezpośredniej kontroli nad częścią własnego majątku. Jak zwracał w swoich pracach uwagę historyk Richard Pipes, pojęcie wolności bardzo silnie wiąże się z pojęciem własności. I to właśnie w tym kontekście wiele osób postrzega złoto. Po drugie, złoto bywa postrzegane jako forma ochrony siły nabywczej. Nie chodzi tu o to, że złoto samo z siebie drożeje. Często kluczowe jest to, że w długim okresie to pieniądz traci swoją wartość. Współczesne waluty fiducjarne opierają się na zaufaniu do emitenta i jego polityki monetarnej. W praktyce oznacza to możliwość zwiększenia podaży pieniądza w czasie, co w długim horyzoncie bywa jednym z czynników sprzyjających inflacji. Złoto jako aktywo o ograniczonej podaży, którego nie da się w prosty sposób wytworzyć czy dodrukować, od setek lat pełni rolę uniwersalnego nośnika wartości. Dzięki tej właściwości wiele osób postrzega je jako element długoterminowej ochrony majątku. Po trzecie, spokój psychiczny. Dla części inwestorów znaczenie ma nie tylko struktura portfela, ale też to, jak czują się z własnymi decyzjami w okresach zmienności rynkowej. Złoto, jako aktywo relatywnie stabilne i dobrze znane, bywa postrzegane jako element, który pozwala ograniczyć emocjonalne reakcje na krótkoterminowe wahania cen innych aktywów. Z drugiej strony, dla innych złoto nie ma ze spokojem wiele wspólnego. Obawiają się możliwości jego utraty, na przykład w wyniku zgubienia czy kradzieży. To oczywiście bardzo indywidualna kwestia. Dla jednych będzie to realna wartość, dla innych zupełnie nieistotna. I właśnie dlatego złoto nie jest rozwiązaniem uniwersalnym. Jest jeszcze jeden argument, o którym rzadziej mówi się wprost, a który dla części osób ma realne znaczenie. Mobilność i wysoka koncentracja wartości. Złoto jest aktywem o bardzo wysokiej gęstości kapitału. Stosunkowo niewielka jego objętość może reprezentować znaczną część naszego majątku. Warto czasem zadać sobie proste, czysto teoretyczne pytanie. Jaką część swojego dobytku bylibyśmy w stanie zabrać ze sobą w sytuacji awaryjnej, mając na przykład tylko godzinę, żeby się spakować? Firmy nie da się ze sobą zabrać, nieruchomości również. Dzieła sztuki czy inne dobra materialne są często nieporęczne, trudne do wyceny i transportu. Złoto, w przeciwieństwie do tych aktywów, jest relatywnie łatwe do przeniesienia. Niewielka ilość monet czy sztabek może zmieścić się w kieszeni lub niewielkiej torbie, a jednocześnie reprezentować bardzo dużą siłę nabywczą.
Co więcej, złoto jest aktywem globalnie rozpoznawalnym i płynnym. W razie potrzeby może zostać wymienione na lokalne waluty, takie jak euro, dolary, franki szwajcarskie czy funty, praktycznie w dowolnym miejscu na świecie. Oczywiście nie jest to argument istotny dla każdego. Dla wielu inwestorów pozostanie on czysto abstrakcyjny. Ale dla części osób właśnie ta mobilność i uniwersalność stanowią dodatkowy element, który przemawia na korzyść posiadania fizycznego złota jako fragmentu swojego majątku. Teraz coś, co zawsze powinno paść w uczciwej rozmowie o złocie, a więc jego wady. Mówię o tym celowo na tym etapie, bo bez zrozumienia ograniczeń tej formy inwestowania trudno podjąć świadomą i odpowiedzialną decyzję. Po pierwsze, koszty. Kupno fizycznego złota wiąże się z marżą, co oznacza, że nie kupujemy go po samej cenie giełdowej. W cenie zawarte są również koszty produkcji, dystrybucji oraz marża sprzedawcy. W przeciwieństwie do instrumentów finansowych, gdzie koszty transakcyjne bywają symboliczne, w przypadku złota fizycznego są one odczuwalne już na samym starcie inwestycji. Do tego dochodzą kwestie przechowywania, takie jak skrytka bankowa czy sejf, a w niektórych przypadkach również dodatkowe ubezpieczenie. Wszystko to sprawia, że złoto nie jest aktywem tanim w obsłudze i zdecydowanie lepiej sprawdza się w dłuższym horyzoncie czasowym. Drugim istotnym ograniczeniem jest brak dochodu. Złoto samo z siebie nie generuje przepływów pieniężnych. Nie wypłaca odsetek ani dywidendy i nie daje bieżącego dochodu. Zysk z inwestycji w złoto pojawia się wyłącznie wtedy, gdy jego cena rośnie, co bardzo często odbywa się powoli i dopiero na przestrzeni wielu lat. Z tego powodu złoto nie zastępuje lokat, obligacji, rynku akcji ani prowadzenia własnego biznesu. Dla osób oczekujących, że kapitał będzie regularnie pracował i przynosił dochód, złoto może okazać się rozwiązaniem niesatysfakcjonującym. Trzecim elementem, o którym trzeba powiedzieć wprost, jest długi horyzont inwestycyjny. Złoto naprawdę wymaga cierpliwości. Nie jest to aktywo stworzone do krótkoterminowych spekulacji ani do szybkiego obrotu. Historia rynku pokazuje, że zdarzały się wieloletnie okresy, w których cena złota pozostawała na podobnym poziomie, a czasem wręcz spadała. Kupując złoto, należy liczyć się z możliwością zamrożenia kapitału na długi czas. Jeśli ktoś podchodzi do tej inwestycji z myślą o szybkim zysku w perspektywie kilku miesięcy, bardzo często kończy się to rozczarowaniem.
Nie dlatego, że złoto nie działa, ale dlatego, że zostało kupione z niewłaściwymi oczekiwaniami. Wszystko to nie oznacza, że złoto jest złym wyborem. Oznacza jedynie, że jest to wybór specyficzny, wymagający świadomości, cierpliwości i realistycznego podejścia. I właśnie dlatego tak ważne jest, aby przed jego zakupem dobrze zrozumieć zarówno zalety, jak i ograniczenia tej formy lokowania kapitału. Złoto może mieć sens dla osób, które myślą długoterminowo, chcą zabezpieczyć część swojego majątku i nie oczekują spektakularnych, szybkich zysków. Sprawdza się wtedy, gdy jest traktowany jako element uzupełniający portfel, a nie jego fundament. I gdy towarzyszy mu świadomość zarówno zalet, jak i ograniczeń tej formy inwestowania. Z drugiej strony złoto raczej nie będzie dobrym rozwiązaniem dla osób, które liczą na szybki zarobek. Nie akceptują kosztów związanych z zakupem i przechowywaniem fizycznego kruszcu, albo oczekują, że zainwestowane pieniądze będą regularnie pracować i przynosić pewny dochód. W takich przypadkach inne klasy aktywów mogą lepiej odpowiadać na takie potrzeby. I to jest całkowicie w porządku. Nie każda inwestycja musi pasować do każdego inwestora. Świadoma decyzja, również ta o nie, niekupowaniu złota, jest znacznie lepsza niż zakup dokonany pod wpływem emocji, mody czy obietnic łatwego zysku. W kolejnych filmach przyjrzymy się tematowi bardziej szczegółowo. Omówimy różne formy inwestowania w złoto, porozmawiamy o monetach, sztabkach i tak zwanym złocie papierowym. A cały ten obszar będziemy rozkładać na czynniki pierwsze. Spokojnie, bez pośpiechu i bez uproszczeń. Jeśli taki sposób myślenia o inwestowaniu jest Ci bliski, zapraszam do kolejnych materiałów.